Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z keydropa. Prosiliście o niego, więc go zrobiłem. Dogrywam sam start na początek. Wpłaciłem dychę i chciałem zobaczyć, czy odda, ale no niestety skrzynka Diablo, jak zobaczycie, to jest skrzynka, która naprawdę często oddawała mi. Otwierałem ich nawet po 5, ale no jak widzicie, ta skrzynka jednak nie oszukała i mi nie oddała, więc zapraszam was do oglądania. Widzowie, ogólnie chcę jeszcze dopowiedzieć, że dziękuję 5 osobom, które zasubskrybowały mój kanał, właśnie pojawiały się na ekranie. To jest ważniejsze niż strona hazardowa, na której przegrałem, bo zapomniałem tego dograć. Bardzo wam dziękuję za 200 subów, mam nadzieję, że zostaniecie ze mną dłużej. Kocham, <laughs> urodzinki spędziłem fajnie, bo to w urodziny akurat wiem, więc życzę wam i macie te 5 ostatnich subskrybentów. Dziękuję wszystkim donatorom, więc KC nie siądzie.
Siądzie.
Kto nie ryzykuje?
Upgrade teraz.
Daj tego teka, on kosztuje ze złoty 2.
Jeszcze złotówka w momencie.
O Boże, o Boże, o Boże, o Boże.
O, 2 złote nawet. Dobra, upgrade, upgrade, upgrade. Upgrade dawaj.
A jak przegramy wszystko?
Nie przegrasz. Upgrade, upgrade.
Ten kałach, ten...
I 1,5. I dajesz to. Dajesz to. No co ty robisz, psychopato? Dajesz to. To 2,29.
No ale to nie siądzie.
Siądzie, trigger mode. Roll. I lecisz. Dziękuję, do widzenia.
Dobra, mamy 2 złote.
Widzisz, słuchaj się taktyki Trivixa.
No i co teraz robimy?
Nie wiem, rób co chcesz. <laughs> Ja już mi serce bije.
Tak?
Rób co chcesz.
Nie, ten skin jest brzydki. Ten...
O tego łupa chciałeś.
O, no ładny jest. Ale to nie siądzie.
Na prawo, na prawo, na prawo.
Tak?
Ta, lecisz.
Dobra.
Ale trigger mode! Nie!
Dobra, dwie. Nie stać na stać.
Nie stać.
Na dwie. Jak odda, to będzie kozak. Nie oddało.
Oj, oj, oj.
Nie oddało, ile to jest warte, ale gówno.
Co, wszystko upgrade?
No trzeba spróbować, ale jakiś ładny skinek. TZ nie gram.
Na przykład to. Mag dziesiątka ta.
Ten jest mak dziesiątka brzydki.
No tu lepiej nie próbuj, bo tu już zaniżony procent będzie.
Coś ładnego. O, może tego dygielka. Dobra. Dokręci się, dokręci się, dokręci się.
Siadło, pokciap.
Dobra. Dokręciło się.
Z strona jakiegoś. O, no terrorystę, bo chciałeś.
Nie, nie chciałem. A to jest P250. Brzydki skin. O!
Lewo, lewo, lewo dawaj.
Tak?
Tak, i trigger mode.
Nie, no to nie siądzie.
Dawaj trigger mode, uwierz mi.
A jak nie siądzie, to co?
No to nic, to na się mówi.
Dobra.
Siadło! Lecimy tu!
<laughs> Ja jaki fart.
<laughs> No jaki war taktyka.
2:30.
Mówiłem ci, słuchaj się szefuncia. Już nie próbuj, zostaw to, wypłać sobie. No, teraz nie siądzie, nie siądzie teraz.
Nie siądzie, nie.
O, uspik.
Hey, wake up.
Jeszcze półko od nauksika dostałem.
Dobra, co on tu robi?
Dobra, nie wiem.
User joined your channel.
Co robicie?
Próbuję, nagrywam odcinek.
Nagry odcinek nagrywamy.
A, to nie przeszkadzam.
Dobra, to jest ładne.
User left your channel.
Ale...
Dołóż coś może.
No, srali, muchy, to będzie ponad 100, to będzie 100%, to nie opłaca się. Siądzie, myślisz?
<laughs> Rób to quest.
Dobra. Dwa razy roll. I ojebaliśmy. Że ten tu siądzie?
Skam jest.
No to mogłeś powiedzieć szybciej, wiesz? Mag 10. Mag... Znaczy... Ile ona kosztowała? <clears throat> Czyżbyśmy byli w pizdę? I to mocno?
O, gloczek ten.
Który gloczek? O, ładny glock.
Gloczek, to.
O Jezu, jaki porysowany. Dobra. Zawsze chciałem mieć digla, a jednak nie chciałem mieć nigdy. Zawsze chciałem mieć ładnego glocka niebieskiego. Czy keydrop mi go da?
Trigger mode. O, dobra, przegrałeś.
A.
Uuu, lala. Złotówki nie kosztuje.
Diablo dzisiaj nie oddaje.
1% knife odda.
Nie odda. To jest 1%. To nie jest. Taka jest, widzicie widzowie, takie są realia na Keydropie. Ona nie oddaje tak naprawdę. Keydrop oddaje tym ludziom, co mają kod.
Nie rób tego.
Już to zrobiłem. Nie no.
O i złotówka?
O, widzisz?
Nie.
Widzisz? Widzisz? Widzisz?
A nie oddało.
Ale kosztowało 3.
No. Dobra, wszystko, brać, wszystko.
Nie, chory jesteś na głowę.
No zobacz, ty może być z wszystkiego.
Właśnie tego maga tego.
No tego maga nie opłaca się. No patrz, no. Kałach ten co mam.
Oho.
Nie, nie opłaca się. Spróbujmy oddzielnie. <laughs> 1%? <laughs> Ryzykujemy?
Dawaj, siądzie, siądzie.
Dla kontentu.
Nie, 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 nie.
A jakbyśmy dali tu? Nie, nie siądzie.
Dobra, zostaw to już. Tego na przykład MP5, MP7.
Dobra.
Nie siadło.
Siadła, bez problemu.
Teraz to lewo i trigger mode. Siądzie.
Ale co?
Kała tego Tomasa też mam.
Ale brzydki.
Teraz trigger mode i roll. Lecisz.
Stój.
No niestety.
<laughs> No nie, no ty szmato. Dobra.
A teraz na lewo 1000%.
AWP. Ja chcę to AWP. Ale ona nie siądzie. Znaczy, co? Bez rola?
Nie wiem, rób co chcesz.
I tak osiądzie?
Execution, AWP jest ładna, z czaszką. Opa.
Ta?
Exoskeleton, no.
Ale 30% mamy na nią. Albo czekajcie, zróbmy to inaczej. Wyłączmy. O, 50% to już jest większa szansa. Lecimy? Lecimy. I nie siadło. No nie siądzie nam nic, no już przegraliśmy cały hajs.
3 razy na prawo jest.
Nie wiem, no.
Teraz lewo musi być.
Lewo? No dobra.
Nie, nie, prawo, prawo, prawo.
No ale przy takiej... Patrz jaka to jest różnica kwot. Dobra. Zmarnowaliśmy dwie dychy i nic nie wygraliśmy, widzowie.
Mówiłem, żebyś tego nie robił.
Takie są realia.
Lewo.
No i teraz będzie na lewo. Widzowie, mówiłem, że dogram odcinek z Keydropa, więc mamy 4... W sensie nie udało mi się skina wpłacić, ale wpłaciłem ponad piątkę, więc mam nadzieję, knajfa nie otwieramy, bo to nieopłacalny biznes. Otwórzmy jakąś skrzynkę, która się dość opłaca. Na Diablo nas nie stać, bo niestety. A jakbyśmy otworzyli to... Bo coś droższego.
Jaka skrzynka może oddać? Nigdy tej nie otwierałem. O, no dobra, nie było tematu. Spojrzałem inaczej, nieważne. No spojrzałem, nieważne, nieważne. Otwórzmy jakoś trochę droższą, czekajcie. Best. Może otworzymy? Może coś się uda. Coś takiego, tego, nie, Glock. 60 groszy. Nie oddałaś. Więc otwórzmy jeszcze, w sensie keydrop to nie jest jakaś strona, która tak mocno oddaje, bo to wiadomo, ile mamy? Dwa, dobra, to starczy nam na to. No i tak wygląda. Powiedziałem, że dogram coś i wpłacę tam tego skina, niestety się nie udało. Więc wpłaciłem tylko tyle, ile się dało. Daj mi jakiegoś maka fajnego. O, kozak. Dobra. Sprzedajmy. I ile kosztuje? 5. Ojej. A jakbyśmy... Dobra. Ryzykujemy, widzowie. Sprzedamy tego Glocka. I mamy 6. Jesteśmy na plus. Otwieramy jedną Diablo i zobaczymy, co się dzieje. On jest drogi, on jest drogi. On jest drogi. Wiedziałem, że jest drogi. Mówię, właśnie te skiny są dość drogie. Nie podoba mi się w ogóle. Ale mamy jakiś profit. Dobra, otwórzmy jeszcze raz, bo oddała. I teraz się nie zwróci. I teraz się nie zwróci. Ale mamy złotówkę, więc zawsze coś. Mamy 4 coś i otwórzmy. W sensie... Ile mamy? 4,30. Więc otwórzmy jakiegoś niedrogiego skina. Mogliśmy otworzyć inną, a nie Diablo drugi raz. Otwieraliśmy tą skrzynkę? Nie wiem, czy otwieraliśmy. Ale otwórzmy. Nie wiem, czy otwieraliśmy, ale... Oj, 5-7. To jest bardzo tani skin. Wiedziałem, że jest bardzo tani. Dobra, tego maga ulepmy na AWP. Ulepszmy, nie ulepmy. No ulepszmy.
Stój, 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 stój. Dobra. Mamy AWP i 5-7. Ulepszmy na coś takiego. Na tego Glocka. On jest ładny w miarę. Jak siądzie, to kozak. Ale już widzę, że nie siądzie. No trudno. Dobra. Wyszliśmy z 5 zł na 2 zł i 60 groszy. No chyba, że z tej AWP siądzie jakaś inna AWP, ale tą bym chciał, ale ona jest zbyt droga. Bo ta jest mega ładna. Prawie niezniszczona. Nie no, nie siądzie nam nic. Dobra. Zostawmy to chyba AWP w spokoju. Dobra, mamy jednego skina, którego wypłacimy. Płacimy czy nie wypłacimy? Ja bym chyba nie ryzykował. Albo w sumie. A jakie skrzynki jeszcze są? No nie ma zbytnio skrzynek, dobra. Ja bym po prostu nie ryzykował. Albo 5 zł jeszcze, czekajcie widzowie. Dobra widzowie, żeby odcinek to już będzie ostatnie Diablo, jak nie odda, to już nie gramy. A jaki skiny zostanie, taki zostanie. Tego uspa, tego uspa, tego uspa, dobra. I 12 zł. Dobra, ten skin jest naprawdę mega ładny. Ale go sprzedamy, żeby był dłuższy od opening. Otwórzmy. Czekajcie, jak otworzę Toksika. Dobra, ryzykujemy. Nie tego, to chociaż, dobra. Nie będziemy aż tak w plecy. Ale i tak jesteśmy, dobra. No czekajcie, zaraz zobaczymy. Bo nauczyciele nam... Bo jeszcze mam teoretyczne lekcje, ale... Dobra, otwieramy ostatnią Diablo. Są jakieś odpowiedzi, czekajcie, zaraz zobaczymy. Dobra, żeby nie ten 5-7, żeby nie ten 5-7. No, żeby tylko nie ten 5-7. Dobra, mamy 3 skiny. Ten jest dość ładny. Ale ja bym go wymienił na jakiegoś fajniejszego. O, M-kę chciałem mieć. Ale zróbmy tak. Albo sam nie wiem. Dobra, zostańmy na standardowej pozycji. Jak nie siądzie, to trudno. Dobra, trudno się mówi, no. Nic, mamy droższego jeszcze.
Nie, czekajcie, jak się pisze. Tak się pisało. Ten skin jest dość ładny. Dobra, no. Trzeba czasami w życiu ryzykować, tak mi się wydaje. I lecimy. Stój! Dobra, mogliśmy... Ajajaj. Dobra. Na pewno nie AWP, na pewno nie to. Ale... To P90. Mogłoby siąść. Sam nie wiem, przegrałem wszystkie pieniądze właśnie. Nie wiem, czy ryzykować. Dobra, raz się żyje. I się widzi, że już się nie dokręci. Jeszcze kawałek. Uff. Dobra, widzowie, to było na styk. To było na styk. O, to jest ładny skin. Ale teraz się może nie dokręci. Dobra, jak się dokręci, widzowie, to wypłacamy i koniec. Ale bym dał to. Nie dokręci się, wiedziałem. Dobra. No niestety przegraliśmy wszystkie pieniądze, mogliśmy wypłacić. Widzicie, widzowie, nie opłaca się grać tak jak ja. Nie powtarzajcie po mnie błędów, może wam odda. Raczej nie, bo nie mam żadnej współpracy z tą stroną, więc nie, w sensie nie jest taką dobrą stroną i widzicie, przegrywacie dużo pieniędzy. No niestety, mówię, że to jest zależne od szczęścia, tak naprawdę strony hazardowe muszą zarabiać, więc dzięki, życzę wam miłego, siema.